Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test sieciowego odkurzacza walizkowego od Evolution. Zapraszam na film. Słuchajcie, na początku oczywiście muszę powiedzieć, że jest to współpraca. Odkurzacz ten dostałem od firmy Evolution, która nie wpływa w żaden sposób na te filmy. Mogę mówić o wadach, jakie znajdę, moje opinie i tak dalej. Nie weryfikuję też filmu przed publikacją. Natomiast jest tutaj ciekawa historia, strasznie ciekawa, ale <laughs> muszę o niej powiedzieć. Słuchajcie, firma Evolution odezwała się do mnie, bo ja już z nimi współpracowałem, ale to z różnymi osobami się mailuję. W grudniu 2024, w momencie kiedy to nagrywam, mamy końcówkę sierpnia. Pewnie wy to we wrześniu oglądacie, tak mi się wydaje, ale ja nagrywam to w końcówkę sierpnia, więc minęło 9 miesięcy. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wtedy zaproponowano mi ich pilarkę stołową R255 TBL+, czyli ich hitową pilarkę, którą jak sobie wpiszecie w YouTubie, to robi fenomenalne, kurcze liczby, opinie. Na miniaturkach macie, że to jest jakaś pilarka łudu, której nie ma, pilarka widmo bardziej, nie łudu chciałem powiedzieć, która wiecznie jest wyprzedana, która podobno generalnie bardzo, ale to bardzo depcze po piętach droższym konkurentom takim jak DeWalt. I według niektórych recenzentów nawet jest lepsza, bo tańsza. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie wtedy mi zaproponowano tą pilarkę, a jej ciągle nie ma. Ciągle jest niedostępna, ciągle niestety nie można dorwać dla mnie sztuki do testów. No i chyba tak z litości <laughs> zaproponowali mi w międzyczasie odkurzacz, żeby tak jakby podtrzymać współpracę. To taki wstępik, a teraz zajmijmy się odkurzaczem. Odkurzacz o bardzo prostym modelu R15 VAC, tam na opakowaniu widzicie i przy okazji skorzystajmy sobie z opakowania. Rzadko uczę się na pamięć parametrów, tym bardziej w takich sprzętach jak odkurzacz. Odkurzacz do pracy na sucho i na mokro. Jeśli chodzi o pracę na sucho 8 litrów pojemności, na mokro 9. Mamy oczywiście funkcję dmuchawy, przepływ to 42,5 litra na sekundę, głośność 80 dB, kabel ma 3 metry. Natomiast jeśli chodzi o funkcję Power Take Off, to ciekawa rzecz w tym odkurzaczu, ponieważ jest to odkurzacz walizkowy, ale sieciowy. Walizkowe są często akumulatorowe, walizkowe sieciowe są rzadko spotykane, powiem szczerze, a jeszcze rzadziej spotykane są odkurzacze walizkowe z dodatkowym gniazdem na elektronarzędzia. I to jest bardzo ciekawa opcja. Odkurzacz sam w sobie ma 1000 watów, natomiast gniazdko obsługuje dodatkowe 1700 watów. Przyjrzyjmy się już samemu odkurzaczowi temu i temu, jakie mamy akcesoria w zestawie. Budowa walizkowa jakby jest oczywista, dosyć lekki, chociaż jest sieciowy, akumulatorowe są lżejsze. Tutaj mamy taki uchwyt do zaplątania naszego kabla. Tutaj mamy włącznik i wyłącznik, jak widzicie, dwutrybowy. Pierwszy tryb to oczywiście najnormalniej w świecie włączamy odkurzacz, a na trybie drugim odkurzacz nie wystartuje. Drugi tryb jest oczywiście do pracy z gniazdkiem, czyli jeżeli odpalimy na przykład, nie wiem, naszą ukośnicę, pilarkę stołową, cokolwiek, wtedy automatycznie wystartuje odkurzacz i po skończeniu pracy automatycznie po kilku sekundach zgaśnie. Zerknijmy sobie na tą ściankę. Tutaj ogólnie wpinamy naszą rurę.
Natomiast tutaj mamy podpisane, że tutaj są akcesoria i też co ciekawe, podnieśmy sobie to do góry, tutaj też jest wydmuch powietrza schowany. Tutaj są kratki, więc oczywiście tutaj powietrze będzie zasysane, więc jeżeli chcemy skorzystać z funkcji dmuchawy, to musimy tutaj się wpiąć naszą rurą i zawsze podnieść tą klapkę. Wąska ssawka, znaczy wąska, to taka średnia powiedzmy, bo typowo wąską taką szczelinówką jest oczywiście ta ssawka. Jeśli chodzi o różne końcówki, to w zasadzie ich więcej nie mamy. Natomiast co ciekawe, do odkurzacza też mamy klasyczne rury, czyli możemy go używać jako odkurzacz taki do podłóg typowo, co nie jest takie oczywiste w odkurzaczach walizkowych, no bo tak jak mówię, odkurzacze walizkowe są dosyć specyficzne. Otwórzmy sobie odkurzacz. Natomiast w środku co my mamy? Zamontowany bardzo, ale to bardzo okazały filtr HEPA. Co ciekawe, no tutaj jest taka konstrukcja, tutaj jest silnik zapewne, jakiś element silnika. I już tutaj podejrzewam, że tutaj się może zbierać nasz urobek, nasze trociny chociażby. No ale zobaczymy w praktyce, jak to będzie wyglądało. W środku mamy jeszcze gąbkę, taki filtr, który zakładamy, jeżeli chcemy pracować na mokro. Wtedy ten filtr HEPA musimy ściągnąć. Niestety nie ma żadnej szerokiej, takiej typowo podłogowej ssawki, co oznacza, że jeżeli chcemy odkurzać nasze podłogi, no to musimy się posiłkować tą ssawką, chociaż ona jest taka, tak jak powiedziałem, taka bardziej średnia, więc powinna być wystarczająca. Na pewno nie tak komfortowa jak te standardowe szerokie szczotki, jednak gdzieś do obskoczenia wokół stołu warsztatu powinno wystarczyć. Co mi się tutaj troszkę nie podoba, to rura. Rura około 2 metry, ale jest bardzo sztywna. Jeżeli używaliście kiedyś droższych lub tańszych odkurzaczy, to wiecie, o co chodzi. Ta jest taka jak w tych najtańszych. No szkoda, bo elastyczna, fajna rura naprawdę, ale to naprawdę poprawia komfort pracy. Tutaj już widzę, że to jest takie no średnie. Zobaczymy, jak to będzie na żywo, chociaż w zasadzie za wiele tutaj nie będę <laughs> musiał patrzeć. No niestety, ale ona jest dosyć sztywna. Ciekawe, samo przyłącze tej rury jest nad wyraz okazałe. Bardzo, ale to bardzo duże. Oczywiście to nic nie zmienia, bo i tak w środku za chwilę to się zwęża do średnicy naszej rury. A zakończona rura jest takim zwykłym, prostym rękojeścią. Nie wiem nawet, jak to nazwać, no takim prostym plastikiem, elementem. Dzięki czemu łatwo będzie to wpinać w jakieś tam ukośnice, w jakieś różne adaptery i tak dalej. Nie ma tu takiego klasycznej końcówki, takiego uchwytu, jak chociażby, zaraz Wam pokażę, jak chociażby w moim Stanleyu, który już tutaj jest bardzo zmęczony. Takie coś jest bardzo, ale to bardzo niewygodne do różnych elektronarzędzi. To jako klasyczny odkurzacz ok, takie coś bardziej będzie nam pasować do różnych, tak jak mówię, elektronarzędzi i adapterów. Na tego odkurzacza w dniu, kiedy nagrywam ten film, to 500 zł, czy to dużo, czy mało? I mi oceniać, wydaje mi się, że dosyć, dosyć. Natomiast na pewno na plus jest to, że mamy tutaj gniazdko na elektronarzędzia. No i trzeba też pamiętać, że firma Evolution jednak jest taką półprofesjonalną, ja tak bym ich nazwał. Nie są to najtańsze narzędzia. Ja byłem zawsze zadowolony z Evolution, szczególnie z ich ukośnic i wydaje mi się, że nie jest to najtańsza marketówka chińszczyzna, natomiast też oczywiście nie jest to półka profi.
Tak jak mówię, ciężko mi ocenić cenę, według mnie to jest troszkę dużo, ale zobaczymy, jak to będzie pracować. No więc w zasadzie, tak jak powiedziałem, zobaczymy, jak to będzie pracować, więc po prostu już zajmijmy się testami praktycznymi. Standardowo za chwilę tu rozłożę jakieś zważone nakrętki, będziemy zobaczyć, czy damy radę je wciągnąć. Wciągniemy jakiś pył z grubościówki, wciągniemy wodę i jakieś testy typowo praktyczne, jakiś dywanik samochodu specjalnie ubrudzę i zobaczymy, jak to działa. Ok, przechodzimy do pierwszego testu praktycznego, taśma mi się tutaj odkleja. Nakrętki i jedna śruba zważone. Ważone na takiej wadze, wiecie, to nie jest <laughs> waga jubilerska, więc tutaj plus minus 1 gram, oczywiście mogą być jakieś błędy. 8 gramów, 10, 14, 16. I jako że to jest odkurzacz sieciowy, pokusiłem się nawet o taką dużą śrubę, 21 gramów. Taki kształt, że obstawiam, że będzie ciężko. Odkurzacz oczywiście nowy, nieużywany, więc nie musiałem się tutaj bawić w żadne czyszczenie filtra. Próbujemy, zobaczymy, czy się coś się uda wciągnąć, czy wszystko. Potem wywalam tutaj pył z grubościówki, odkurzamy bardzo dużo pyłu, żeby zapchać odkurzacz i powtarzamy próbę, żeby zobaczyć, jak spadnie siła ssania. Włączamy i próbujemy. Aha, wszystkie próbowałem, no bo tutaj jesteśmy ograniczeni oczywiście średnicą tej rury ssącej, więc miałem jeszcze większe nakrętki, ale niestety one by po prostu nie wlazły. Zaczynamy. Pięknie, bez problemu wszystko wpadło. W ogóle zauważyliście pewnie, że odkurzacz ma taki jakby ala soft start, wolniej się troszeczkę rozpędza. Wszystko jest oczywiście w odkurzaczu, łącznie z tą największą śrubą. Teraz, tak jak mówię, przynoszę pył z grubościówki i zobaczymy, jak sobie poradzi troszeczkę bardziej zasyfiony. Dobra, odkurzacz musiałem sobie obrócić bokiem, <clears throat> przepraszam, ponieważ z tamtej strony są kratki, gdzie wydobywa się powietrze i to by mi wszystko rozdmuchało. Dobrze się skapnąłem, <laughs> odkąd tu mam tyle tych drukarek 3D. No takie testy muszę uważać, bo byłaby niezła zadyma. Tak jak widzieliście, był pusty, wyciągnąłem tylko te śruby. Wciągamy sporo, naprawdę sporo pyłu od grubościówki. Spróbujemy zalepić filtr i ponownie powtórzymy to. Zajrzymy też oczywiście do środka, żeby zobaczyć, jak to się tam zalepia i układa. Wciągamy. Najpierw będę tak asekuracyjnie sprawdzał, potem wjadę agresywnie.
Tutaj pod tym względem mega fajnie, zresztą to sami widzieliście. Ja sobie odczepię te rury, bo one mi tutaj przeszkadzają. Teraz chcę otworzyć odkurzacz delikatnie, żebyśmy sobie zobaczyli, jak to wygląda. Albo nie, nie będziemy odkurzać, od razu wciągamy nasadki, bo jak ja otworzę, to może się tam, wiecie, to jakoś rozsypać, lepiej ułożyć, a w tym momencie może jest bardziej zalepione. Więc cofam ten pomysł i spróbujemy wciągać wszystko, co tu mamy zważone. Wow, mega spoko. Na tym patencie w ogóle, który sobie tutaj wymyśliłem, testowałem no, odkurzacze sieciowe, właśnie akumulatorowe najczęściej. I one, o ile na nich nie testowałem aż 21 gramów takiej całej śruby, to ładnie sobie radziły przeważnie, oprócz tam jednej dedry, z tymi nakrętkami. Natomiast oczywiście siła im spadała po zapchaniu. Tutaj no mamy zaletę tego, że mamy odkurzacz sieciowy. Wiadomo, że będzie mocniejszy niż akumulatorowy. Zobaczmy, jak to wygląda. Ej, nie zalepiło się to tu, gdzie myślałem. No filtr się zalepił i to nieźle. Chyba że w momencie, kiedy to podnosiłem, bo ja myślałem, że tu się zapcha totalnie. Jak podnosiłem, to oczywiście mogło to się zsypać. To jest grubościówki dosyć pył taki drobniutki. Kurczę, no to co? No dobrze to wygląda. Wszystko działa. Oczywiście filtr jest zalepiony. Ciekawe, kiedy wymyślą takie małe, kompaktowe odkurzacze z jakimś nawet ręcznym otrząsaczem. Byłoby petarda. De facto teraz mnie czeka najgorsze. Wydobycie tych nakrętek, przesypanie tego do grubościówki i wyczyszczenie tego filtra. Masakra. Okej, jesteśmy w parku maszyn, a w zasadzie w graciarni maszyn. <laughs> Maszyna na maszynie. Grubościówka, ukośnica, wszystko. Nieważne. Podłączyłem do ukośnicy Metabo. Zaraz zerknę na tabliczkę, bo zapomniałem, ile ona ma. 1,45 kW według tabliczki znamionowej, więc jak najbardziej mogę ją podłączyć, chociaż pamiętajcie, bo ją nieraz testowałem na stacjach zasilania, że przy starcie bierze dużo więcej. Podłączono oczywiście tam do odkurzacza Evolution, odkurzacz podłączony do sieci. Tutaj zobaczymy, czy to wystartuje, jak to będzie działać. Czy bym tutaj jakoś bardzo się przyglądał, jak to będzie zbierać? Nie, ponieważ no, to Metabo, mimo że jestem bardzo zadowolony, to jest budżetowa ukośnica za 1500 zł. Ona już jest z tej nowej serii, zresztą była u mnie testowana, ma tutaj ten taki fajny jęzor do lepszego zbierania urobku, natomiast no nie oszukujmy się, nie jest to Festool, więc tutaj nawet bardzo dobry odkurzacz. Zresztą ja ją używam z odciągiem, szepachą, tam gdzieś jest, tam daleko. O, tam nóżki <laughs> wystają. I to też nie daje rady, więc tutaj nie chodzi, że ten odkurzacz Evolution zrobi to jakąś magię. Bardziej chodzi o sprawdzenie gniazdka. Włączamy odkurzacz w tryb drugi. Pach. I zobaczmy, jak to zadziała, wystartuje. No nie mogę takiego kadru zrobić, żeście widzieli piłę, że tnę, jak zbiera i odkurzacza, więc powiedzmy, że bardziej to jest ważna piła. Spróbujmy.
Aha, dobra, pokażę wam jeszcze jedną rzecz właśnie. Ze względu na tą cienką rurkę, to tam w metabo jest większe, już musiałem się ratować zobaczcie jakąś rzeźbą. Nawet nie wiem, z czego to jest, z jakichś moich różnych elektronarzędzi, ale wchodzi ciasno i to wchodzi ciasno do metabo, więc udało się jakoś dopasować. Okej, próbujemy. Poczekamy, aż zgaśnie odkurzacz. Okej, opóźniony start to tam około 5 sekund, co jest jakby standardem w tych odkurzaczach. Natomiast teraz muszę powiedzieć, że jestem w szoku. Bardzo dobrze to wciągnęło. Ja znam doskonale to metabo i wiem, ile tutaj leci z niej pyłu. Ej, wezmę sobie grubszą kantówę i spróbujemy jeszcze raz. Dobra, coś grubszego, drugie podejście. Kurde, jestem w szoku, jak to dobrze zbierało. Ja przed chwilą po tym teście... Kurde, tu się nie ma jak ruszyć z tym statywem. To jest szok. Nie no, wszystko haczę, o kocioł, kurde, o. Dobra, ustoi ten statyw? Nie ustoi. Sekundka. Wybaczcie, bo chcę zobaczyć, czy coś jest w ogóle w odkurzaczu, że tak powiem. Ponieważ ja go przed chwilą opróżniłem po tym teście, co zbieraliśmy pył z grubościówki, w sensie wysypałem to do worka, nie czyściłem go tam, nie bawiłem się żadnym kompresorem. Chcę zobaczyć, jak to w ogóle wygląda w środku. No nazbierało troszkę tego pyłu, tego nic nie było, tego drobnego pyłu tutaj, no i oczywiście na pewno coś na filtrze zostało. Kurde, jestem w szoku, ale z drugiej strony, no wiecie jak to jest, ja mam ten odciąg, tam stoi i on ma średnicę fi 10 i to jest chyba tak, że jak ja mu zmniejszyłem tą średnicę, to on może nie do końca dobrze wtedy, no bo te odciągi są troszeczkę inaczej rozwiązane niż odkurzacze. Tutaj mamy mocniejszą, ale mniejszą objętość, coś takiego, jakieś tam wiecie, fizyka grubsza wchodzi w grę. Jeżeli jesteście w temacie, to możecie napisać w komentarzu, bo tutaj jestem pozytywnie zaskoczony, jak dobrze zbierało z ukośnicy. Nie no kurde, zobaczcie, sporo tego pyłu z ukośnicy zostało wzięte, przecież to były tylko dwa cięcia, naprawdę spoko. Ok, teraz robimy sobie test na dywaniku samochodowym. Teraz niektóre już dywaniki są w takie z fajniejszego materiału. Ja mam ciągle taki, który uwielbia, wiecie, to się uwielbia tutaj tak jakby, no kurczę, zaklinować w tym włosiu. Tutaj oprócz tego, że dywanik był po prostu wyciągnięty z samochodu w nieidealnym stanie, był tam piasek z butów mojej córki. Są tu też włosy owczarka niemieckiego. Ja nie mam was, nie bardzo mam jak teraz pokazać, no bo tu jakieś kłębka.
To tutaj jest sporo włosów właśnie i one, jeżeli ktoś miał z was owczarka niemieckiego długowłosego, one tak wchodzą, kurczę, w te dywaniki, że no po prostu czasami widać, jak podnosimy rurę, to że ciągniemy ten włos, ale on jest tam gdzieś wplątany. No i został wysypany tutaj ten pył, który był w odkurzaczu przed chwilą po teście z ukośnicą i został wtarty. Bardzo drobny pył, bardzo taki zmielony, więc on też wchodzi. Wykorzystamy sobie tą ssawkę i zobaczmy, jak to pójdzie. Mocna siła ssania, aż ciężko mi, zobaczcie, podciągam cały czas do góry dywanik. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, nie będę ukrywał, dobrze to idzie. Z kilkoma włosami, których wy nie mieliście prawa zobaczyć, walczyłem, chociażby tutaj jakiś jeden dziad został, więc to jest jakby oczywiste. Natomiast też zrobiłem sobie do połowy, żeby było widać różnicę i teraz sobie zrobię zdjęcie na miniaturkę. Profesjonalna miniatura strzelona, więc dokończmy tutaj pracę. Ok, skończone. Naprawdę siła ssania jest na tyle duża, że wykonując takie ruchy po prostu musiałem to cały czas trzymać dywanik, a i tak mi podnosiło go, więc tutaj jak najbardziej bardzo ok. Zauważyłem, że wykonując takie ruchy, które pewnie widzieliście na nagraniu, nie miałem wtedy tego problemu z podnoszeniem, z za dużym ssaniem. Jakieś tam oczywiście mikro tutaj, nie wiem, czy w ogóle to widzicie, może widzicie. Mikro kawałeczki pyłu zostały. Jestem w stanie policzyć je na palcach obu rąk, wydaje mi się. Jak najbardziej bardzo, ale to bardzo fajnie to wyszło. Sprawdzimy sobie wciąganie wody. Oczywiście filtr zdemontowany, założona ta gąbka z zestawu. Nie mam pojęcia, ile ma ta miska. Takie 2/3 miski nalałem. Próbujemy.
Słyszeliście na koniec? Pływak się aktywował. Czyli czyżbym tutaj dał idealnie te 8 litrów, czy ile on tam mógł wody wciągać? Może tak. Zaraz zobaczymy. Chociaż z tymi pływakami to czasami jest tam, że od tego takiego wciągania agresywnego tam się fala po prostu zrobi. No nie wiem, ile tu jest, nie mam pojęcia. No ale działa. Wszystko jest w odkurzaczu, prędkość tego wciągania była błyskawiczna. <laughs> Powiem wam, że chciałem jeszcze wam pokazać dmuchawę i zanim to zrobiłem na kamerze, to podłączyłem rurę oczywiście do wydmuchu, żeby wydmuchać do tej miski resztkę wody, jaka tu została, żeby sobie tutaj takiego prysznica nie zrobić w warsztacie. <laughs> Ja pierniczę. I tak się skończyło prysznicem, bo to jest taka, kurczę, wichura tutaj, że mi tą miskę zwiało ze wszystkim. <laughs> Patrzcie, jak to działa. Czaicie to? Ja tutaj wcześniej, nie wiedząc, skierowałem na michę i chciałem tutaj zachować sobie czystość. Całe drukarki z tyłu są zalane wodą. Micha mi gdzieś tam pofrunęła w ogóle w drukarkę za pierwszym strzałem. Wszystko wydmuchałem nie tam, gdzie trzeba. Ale dzięki temu widzicie, jak działa. Zresztą patrzcie na moją dłoń. Naprawdę nieźle to działa. Nie no serio, ta dmuchawa jest za gruba, patrzcie. Ale powiem wam szczerze, że do czyszczenia, bo już sobie osuszyłem ten wąż i chciałem te drukarki przy okazji, bo powiem wam, że i tak ten pył z grubościówki się tam dostał, no to bomba z metra dosłownie, cyk, cyk, wszystko obczyszczone. Ok, przejdźmy sobie do podsumowania. Tak jak mówiłem, odkurzacz dostałem troszeczkę tak na przeczekanie, aż w końcu pojawi się piła stołowa od Evolution i myślałem sobie, ok, dobra, jest jakiś tam odkurzacz do przetestowania, czemu nie? Tymczasem okazało się, że to jest mega fajny odkurzacz, przynajmniej dla mnie i według mnie po moich testach. Natomiast jakieś podsumowanie w formie plusów i minusów. Zaczniemy od minusów i minusem oczywiście jest to, co mówiłem na początku, ta sztywna rura, raczej taka właśnie z tych tańszych. Na minus też, no nie wiem, no wydaje mi się, że to jest dziwne rozwiązanie, że trzeba tutaj się wpinać, żeby podłączyć się funkcję dmuchawy, wtedy to musi być otwarte. Natomiast ciężko mi jest bardzo ocenić cenę, tak jak mówiłem na początku, ponieważ mało jest odkurzaczy walizkowych, sieciowych, które dodatkowo mają gniazdko do elektronarzędzi i które dodatkowo nie są najtańszym podłym Chińczykiem z AliExpress. Mi Google nic ciekawego nie wyświetlił, chociaż już mnie nieraz Google oszukał, że ja sobie przeszukałem te oferty, które tam na górze w pasku Google'a znajduję i nic nie było, a potem mi w komentarzach pisaliście o różnych sprzętach, które faktycznie istniały, a ja ich jakoś nie zlokalizowałem. Więc ciężko mi tu jest ocenić, czy te 5 stówek jest rozsądną ceną. Mi się wydaje dosyć wysoką, ale to jest jak zwykle kwestia potrzeb i grubości waszego portfela, co tu dużo mówić. Natomiast na plus, no właśnie, gniazdko na elektronarzędzia przede wszystkim, Poza tym to, że każdy z akcesoriów ma swoje miejsce i to ja bardzo zawsze doceniam. Przede wszystkim to, że nawet te dłuższe rurki mają miejsce z tyłu, bo gdyby wpakowali rurki do środka i potem baw się nimi sam, gdzieś je trzymaj, to ja takich rozwiązań nie lubię. Natomiast przede wszystkim dużą zaletą jest tego odkurzacza to, że on jest bardzo uniwersalnym odkurzaczem. Dzięki temu, że ma to gniazdko, dzięki temu, że może wciągać wodę, dzięki temu, że ma funkcję dmuchawy, dzięki temu, że jest mały, lekki, kompaktowy, no to odkurzacz do wszystkiego. Co tu dużo mówić. Do odkurzania auta, do odkurzania podłogi w warsztacie, stołu warsztatowego, do przedmuchania maszyn, do wciągnięcia wody, do podłączenia pod ukośnicę. Coś, co jest do wszystkiego, jest oczywiście do niczego, bo ani on się nie spisze do grubościówek, do pił stołowych, które potężnie dużo produkują tego urobku, ani nie jest super pojemny, jeśli chodzi o wciąganie tej wody. Jednak do zastosowań domowych i warsztatowych, takich małych warsztatów majsterkowiczów, nic więcej do szczęścia według mnie nie potrzeba. Ale ja po to testuję te sprzęty, żebyście sobie zobaczyli, jakie są po prostu jakie są tematy na rynku, co tu dużo mówić, żebyście mieli wybór i porównanie z innymi sprzętami i coś mogli sobie wybrać. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.